Jest grupa i teraz ci młodzi nasi reprezentanci: Adam Cieślar, starszy Marcin Bachleda, wiele lat z Adamem Małyszem, Witalij Szumbarew, Stefan Tula, Piotr Żyła, Denis Korniłow, Ilja Rosliakow, Martin Koch, Jakub Janda, Björn Einar Rumoren, Kamil Stoch. No być może ten, który będzie musiał teraz to...
Sami zawodnicy to nie koniec, jeszcze się nie poddają. Na razie oficjalne pożegnanie mistrza na scenie, ale obiecują, że jeśli tylko pogoda się poprawi, wrócą na szczyt Wielkiej Krokwi, żeby rozegrać te zawody i również wróci sam Adam Małysz. Także niewykluczone, że Orzeł z Wisły odda jednak dzisiaj jeszcze ten ostatni skok. A dzisiaj do Zakopanego zjechały sławy skoków narciarskich. Jest tu między innymi odwieczny rywal.
Konia przy... Koniec tej przeszkody, więc trzeba konia do tej przeszkody podprowadzić bardzo blisko.
No i widzieliśmy, że właśnie tam nastąpił ten błąd, chociaż można się było spodziewać, że tutaj może nastąpić zrzutka. Na szczęście jedna przeszkoda tylko strącona, cztery punkty karne, to na pewno czołowe miejsce w tym konkursie, ale niestety brak awansu do rozgrywki, w której już jest dwóch zawodników.
Tak czy?
A satellite can make one million individual observations of the waters around Tasmania. Now, if I were to sit on a boat and try to make the same number of measurements in that one, one very small part of the ocean, it would take me over a decade.
Gdybym próbował zrobić to na piechotę, czyli z łodzi, badałbym niewielki obszar ponad dziesięć lat. Pomiary całego wszechoceanu byłyby niemożliwe.
And you know, that's just a small piece of the ocean. To try to make that kind of measurement across the entire ocean would be impossible to do with a ship. You can't do it.
Nie jest. Doładuj się.
Świętujemy jubileusz dwudziestolecia Oriflame w Polsce. W najnowszym katalogu mnóstwo wspaniałych ofert i nowości oraz specjalna kolekcja akcesoriów projektu Paprocki i Brzozowski. Zapraszamy! Skontaktuj się z konsultantką lub odwiedź nas na w w w kropka oriflame kropka p l.
Maxer prezentuje.